Bo kocham ciebie po prostu bez słowa. Każda chwila, co rodzi się od nowa, w ciszy poranka, w blasku dnia. Wszystko, co dobre, swój odcień ma. Kocham ciebie za to, że jesteś w każdym oddechu, w każdym geście, yeah. Bo kocham ciebie po prostu bez słowa. Każda chwila, co rodzi się od nowa, w ciszy poranka, w blasku dnia. Wszystko, co dobre, swój odcień ma. Kocham ciebie za to, że jesteś w każdym oddechu, w każdym geście, yeah.
Niebo jest piękne, tam jest radość i miłość. Tam serce raduje się, a dusza człowieka jest taka piękna. Nic nie ma piękniejszego od Królestwa Bożego. Nasz prawdziwy dom to jest niebo, więc bracie i siostro, walcz o niebo. Niebo jest piękne, tam jest radość i miłość. Tam serce raduje się, a dusza człowieka jest taka piękna. Nic nie ma piękniejszego od Królestwa Bożego. Nasz prawdziwy dom to jest niebo, więc bracie i siostro, walcz o niebo. Tam anioły śpiewają, w niebie ludzie tańczą, zwierzęta ludzkim głosem rozmawiają, pisklęta śpiewają, kwiaty tańczą. Nieba nie da się wyobrazić, tak tam jest pięknie, tam więcej kolorów jest niż na ziemi. My ludzie na obraz Pana Boga jesteśmy stworzeni. Niebo jest piękne, tam jest radość i miłość. Tam serce raduje się, a dusza człowieka jest taka piękna. Nic nie ma piękniejszego od Królestwa Bożego. Nasz prawdziwy dom to jest niebo, więc bracie i siostro, walcz o niebo. Niebo jest piękne, tam jest radość i miłość. Tam serce raduje się, a dusza człowieka jest taka piękna. Nic nie ma piękniejszego od Królestwa Bożego. Nasz prawdziwy dom to jest niebo, więc bracie i siostro, walcz o niebo.
JK, really?
Cierpię, że czuję, że mi zaraz pęknie serce. Czuję w sobie ból, mam rany na duszy i ciele. Nie jestem idealny, w szkole byłem wyśmiewany. Cierpię, że czuję, że mi zaraz pęknie serce. Czuję w sobie ból, mam rany na duszy i ciele.
Nie jestem idealny, w szkole byłem wyśmiewany, byłem dręczony przez szatany, byłem agresywny do mojej mamy. Dawno już mogłem być zgonem, do policji leciałem z nożem, kradłem moją babcię. Może nie byłem idealny człowiekiem, ale człowiek się uczy na błędach. Co kolejny dzień jestem coraz lepszy i silniejszy. To był mój upadek anioła. Moje życie prowadziło mnie do piekła i myślałem, że będę potępiony. Święty nie byłem. Cierpię, że czuję, że mi zaraz pęknie serce. Czuję w sobie ból, mam rany na duszy i ciele. Nie jestem idealny, w szkole byłem wyśmiewany. Cierpię, że czuję, że mi zaraz pęknie serce. Czuję w sobie ból, mam rany na duszy i ciele. Nie jestem idealny, w szkole byłem wyśmiewany. Męczy cię ta choroba, mamusiu, bądź silna i nie trać nadziei. Trać nadziei, to wszystko minie. Męczy cię ta choroba, mamusiu, bądź silna i nie trać nadziei. Trać nadziei, to wszystko minie. Będziesz już zdrowa i życzę ci dużo zdrówka. Mamo moja, będzie dobrze. To wszystko minie, odejdzie ta czarna mgła. Zaświeci już słońce. Znam cię, mamo, wiem, że jest ci ciężko, ale jestem z tobą, jesteś bardzo śliczną osobą. Smutno mi jest, kiedy widzę, jak cierpisz. Będę się za ciebie modlił, o twoje zdrowie. Zobaczyć, będzie już dobrze, bolało cię serce, strasznie cię kuło, strasznie cię kuło. Ja martwię się o ciebie. Męczy cię ta choroba, mamusiu, bądź silna i nie trać nadziei. Trać nadziei, to wszystko minie. Męczy cię ta choroba, mamusiu, bądź silna i nie trać nadziei. Trać nadziei, to wszystko minie.
Moje grzechy brudzą mi duszę, przepraszam Ci, Jezu, za moje grzechy, od dziś chcę być lepszy. Moje grzechy brudzą mi duszę, przepraszam Ci, Jezu, za moje grzechy, od dziś chcę być lepszy i wokół mnie czynić dobro, bo chcę iść do nieba, do ogrodu Eden. Mam jedno marzenie, jak będę w niebie, to bym chciał, Boże, przytulić Ciebie.
Moje życie nie było piękne, ale wiedz, Boże, że kocham Ciebie. Moje grzechy brudzą mi duszę, przepraszam Ci, Jezu, za moje grzechy, od dziś chcę być lepszy. Moje grzechy brudzą mi duszę, przepraszam Ci, Jezu, za moje grzechy, od dziś chcę być lepszy.